Pokażę teraz, jaki fajny system jest, jeżeli chodzi o czyszczenie. Odkręcamy płytkę, płytkę się odkręca tak fajnie, bo mamy z boku śruby, czyli dużo bardziej wygodnie. Teraz możemy sobie tutaj otworzyć. Tutaj można włożyć imbus w momencie, kiedy otworzymy. To musi być mniejszy. Już. I w ten sposób wkładając blokujemy. Teraz możecie sobie fajnie kompresorem wydmuchać. Natomiast bardzo fajną rzeczą jest coś takiego, że klikając obcinanie, tu mamy funkcję otwarcia noża. Tak, zobaczcie, otworzył się nam nożyk i teraz możemy sobie fajnie tu wydmuchać. Widzimy wtedy, że mamy wszystko czyste i w ten sposób zamykamy nóż i przykręcamy płytkę też śrubami tutaj po bokach.